Cześć, witajcie w nowym filmie. Będzie to test podkładu, ale jak widzicie nie siedzę przed toaletką, dlatego że będzie to test w zupełnie innej formie. Będziemy testować podkład marki Rimmel Lasting Radiance i będziemy go testować w takim życiu codziennym przez cały dzień, podczas różnych wyzwań, podczas takiego typowego miejskiego życia, bo dzisiaj mam zabiegany dzień przed sobą, także będzie to świetny test dla podkładu, który ma zapewnić nam świeżość, blask skóry przez cały dzień właśnie podczas takich e, aktywności intensywnych w ciągu dnia. I jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to na śniadanie umówiłam się z koleżanką, niedługo wyruszam. E, zjemy śniadanie, popracujemy na laptopach właśnie w kawiarni, więc muszę tam dojechać. Potem idziemy na mały spacer do parku, bo chcemy porobić trochę zdjęć. Następnie wrócę do domu, popracuję sobie trochę na laptopie tutaj jeszcze w domu, bo dzisiaj mam taki dzień pracowity dosyć, ale wieczorem będzie też coś dobrego, ponieważ jedziemy z Tomkiem na kolację ze znajomymi i na kręgle, także pewnie po mieście sobie trochę też pochodzimy, więc myślę, że będzie to dobry i długi test podkładu. Zobaczymy, jak się sprawdzi, także zapraszam Was na dzień ze mną. A więc tak wygląda podkład z bliska, tak wygląda opakowanie i jest to nowa wersja sławnego e, podkładu Wake Me Up, który ja osobiście bardzo lubiłam. Był to taki podkład rozświetlający i tutaj mamy zapewnione to samo. E, podkład ma dać efekt natychmiastowego rozświetlenia, ma on w sobie perełki rozświetlające, e, ma też witaminę C, e, dzięki czemu ma nawilżać, kryć niedoskonałości i ma w sobie też technologię Urban Shield, która chroni skórę przed zanieczyszczeniami powietrza. Także generalnie ma być to podkład idealny na podbój miasta, na takie szybkie życie, dawać efekt świeżej skóry przez cały dzień, jednocześnie chronić naszą cerę przed zanieczyszczeniami, które w mieście wiadomo, że są, jest ich naprawdę dużo, no i ma nawilżać, także dużo tutaj mamy dobrego w tej obietnicy. No i kolejna sprawa, ten podkład ma też ochronę przed słońcem, jest tutaj S P F dwadzieścia pięć, więc powinien chronić naszą skórę przed działaniem światła słonecznego. Dzisiaj ta pogoda, powiem Wam, że jest taka pół na pół, ale co chwilę właśnie wychodzi słońce, zachodzi słońce, także myślę, że będzie dobry test. Tutaj mam napisane, że jest to średnie krycie, ale z tego, co się dowiadywałam, można je budować, także no myślę, że to będzie coś idealnie dla mnie, dlatego że ja lubię rozświetlające podkłady i nie lubię też takiego płaskiego wykończenia, nie lubię krycia takiego w stu procentach mocnego, gdzie skóra nie wygląda już jak skóra, także jestem podekscytowana na przetestowanie tego podkładu. Na początek pokażę Wam, jak wygląda moja twarz przed nałożeniem podkładu, jak wygląda moja cera. Jak widzicie, mam sporo jakichś przebarwień, niedoskonałości, Ostatnio mam taki okres, że trochę hormonalnych zmian mi powyskakiwało, także jest widać takie, widzicie, większe tu, tutaj, z tej strony, tutaj pod brwią mi coś wyskoczyło, także trochę tych przebarwień jest. Zobaczymy, jak on sobie z tym poradzi. Ja mam ten podkład w odcieniu zero siedemdziesiąt Porcelain i nie nakładałam żadnej bazy, żeby sprawdzić, wiecie, tak w stu procentach ten podkład, jak on sobie poradzi przez cały dzień. Podkład jest z pompką, także to jest duży plus. Wyleję go sobie tutaj najpierw na wierzch dłoni. O, spójrzcie, jest dosyć płynny, ale nie na tyle płynny, żeby tutaj mi mocno spływał po dłoni. Oj, nie wiem, czy nie będzie odrobinkę przyciemny ten odcień. No nie, w tej chwili jak tutaj nałożyłam na żuchwę, to nie odcina mi się od szyi, więc powinien być ok. Nałożę ten podkład na jedną stronę twarzy i zobaczymy, jak wygląda w porównaniu z tą niepomalowaną częścią. Już widać lekkie wyrównanie kolorytu i ja zauważam naprawdę fajną różnicę. Tutaj ta skóra, no widać na niej wszelkie, wszelkie niedoskonałości e, i też pory. A tutaj z tej strony, gdzie nałożyłam podkład, ten koloryt jest ładnie wyrównany, nie ma absolutnie żadnego takiego efektu ciasta, czy wiecie, widocznego podkładu na skórze. Ta, ta skóra wygląda nadal jak skóra, tylko taka odświeżona, lekko wygładzona. Natomiast te największe przebarwienia są nadal trochę widoczne. No bo wiadomo, ten podkład nie ma pełnego krycia, natomiast przy drugiej warstwie spróbuję delikatnie tylko użyć podkładu na te właśnie zmiany, ponieważ bardzo podoba mi się taki świetlisty, naturalny efekt, jaki ten podkład dał na całej twarzy. Nie chciałabym już tego tutaj przykrywać kolejną e, grubą warstwą. Wystarczy, że dołożę go na te miejsca, które tego wymagają. Trochę po jego nazwie i po tych właściwościach, o których przeczytałam, spodziewałam się, że to będzie taki mocny blask, który nie każdemu może odpowiadać, bo nie każdy lubi aż tak mocno rozświetloną cerę. Natomiast jak możecie też zauważyć, to jest delikatny efekt naturalnego, lekkiego glow na skórze, po prostu taki efekt zdrowej cery. I dalej pod oczy użyję korektora z tej samej serii, czyli Lasting Radiance. Mam go w odcieniu Soft Beige, dosyć ciemny, numer zero czterdzieści, ale wydaje mi się, że powinien być odpowiedni. Mam nadzieję tak. No jest ok, taki lekko brzoskwiniowy. Sklepuję go delikatnie gąbeczką. On powinien mieć takie same właściwości jak podkład. No i ostatnie zbliżenie przed nałożeniem pudru, żebyście zobaczyli, jak ta skóra wygląda. Postaram się tak odrobinę tylko pudru nałożyć, żeby nie nadać efektu żadnej tutaj płaskiej maski, absolutnie tylko taką delikatną warstwę, żeby e, tak jak na co dzień używam podkładu, żeby to był wiarygodny test, miarodajny. Także tak wygląda skóra, naturalne, delikatne rozświetlenie. I powiem Wam, że tam, gdzie zbudowałam sobie krycie podkładu, to te niedoskonałości praktycznie nie są widoczne, także naprawdę super, można go sobie dołożyć. Nie ma potrzeby nakładania go po raz drugi na całą skórę, wystarczy właśnie tam, gdzie jakieś tam niedoskonałości nam prześwitują przez skórę. Nałożę sobie teraz puder Match Perfection, który jest jednym z moich ulubieńców, zwłaszcza jeśli chodzi o drogeryjne kosmetyki, naprawdę jest to super puder. No i później wykończę sobie w skrócie już cały makijaż. Hej, przed chwilą wróciłam do domu i zrobimy pierwsze podsumowanie. Jest przed czternastą? Tak, jest za dziesięć druga. Jak skończyłam robić makijaż, było jakoś około dziewiątej, także już Wam pokazuję na zbliżeniu, jak wygląda makijaż po tych kilku godzinach. Powiem Wam, że jest naprawdę dobrze. Minęło pięć godzin, co prawda dopiero. Będę się starała nosić ten podkład przez cały dzień, także zobaczymy, jak będzie później, ale na tą chwilę jestem pod wrażeniem, dlatego że co najbardziej mi się podoba, to, że ten podkład trzyma blask i to jest taki blask naturalny, ładny i zdrowy, bo przeważnie powiem Wam, że po kilku godzinach z podkładem mam ten problem, że tak, pojawia się blask, ale to jest blask taki tłusty, wychodzą mi po prostu takie tłuste miejsca, zwłaszcza tutaj na czole, na środku czoła i na nosie i nawet po tych pięciu, sześciu godzinach podkład znika mi z nosa i robi się taka tłusta plama. W większości podkładów mam ten problem, zwłaszcza tutaj właśnie w strefie T, może nawet bardziej na nosie niż na czole, a w tym momencie podkład wygląda nadal bardzo ładnie i nie mam tego tłustego placka, o którym mówię, i podkład się trzyma. Może minimalnie jest widać bardziej pory, ale tak odrobinę. Nie starł mi się też podkład z brody i co robi na mnie też kolejne <laughs> wrażenie, nie wszedł mi w zmarszczki tutaj mimiczne.
Może tak minimalnie jak naciągnę skórę, to jest odrobinkę widać i delikatnie tutaj wokół nosa jest widać, gdzie dokładałam większą ilość podkładu. Tak delikatnie są podkreślone te zmarszczki, ale to no, dosłownie odrobinę. Wszystkie kosmetyki też nałożone na wierzch na ten podkład wyglądają fajnie, także jestem zadowolona. Nie poprawiałam makijażu ani razu do tej pory, niczego. Było dosyć wietrznie, e, także miałam taki spacer w wietrze trochę. Było chłodno, włosy miałam dosłownie no wszędzie, roztrzepana byłam niesamowicie, dlatego że właśnie mocno wiało, a makijaż wygląda bardzo ładnie. Także jestem zadowolona na tą chwilę e, i widzimy się już niedługo. E, ja mam zamiar dzisiaj wyjść z Tomkiem na e, kolację i później idziemy ze znajomymi na kręgle. Także teraz popracuję sobie jeszcze trochę w domu i później zabieram Was z nami na e, wieczorne spacery, szaleństwa, spotkania. Także do później. Hej, mamy godzinę prawie osiemnastą, także pokazywałam Wam się chyba o drugiej, więc minęło kolejne cztery godziny. Natomiast byłam prawie że cały czas w domu, popracowałam sobie na laptopie, byłam tylko z Candy kilka razy na dworze, e, ale kilka razy, dwa razy, <laughs> e, ale pogoda w miarę sprzyja, więc e, nie było nic, co mogłoby mi zniszczyć makijaż. Natomiast jak widzicie, dołożyłam sobie trochę więcej cieni i przykleiłam sztuczne rzęsy, dlatego że na wieczór chciałam mieć trochę mocniejszy makijaż i za chwilę wychodzimy. Nie powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona, e, dlatego że naprawdę nic tutaj poważnego się nie dzieje. Podejrzewam, że jakbym użyła takiej e, wygładzającej, wypełniającej e, pory bazy, to byłoby lepiej. Na pewno będę go testować dalej w ten sposób, żeby dać, dać Wam znać. Natomiast jeśli chodzi o jego wygląd taki ogólny na całej twarzy, jak widzicie, daje cały czas taki piękny, zdrowy blask, ponieważ te mikrodrobinki tak fajnie odbijają światło, że nie wygląda to absolutnie jak brokat, tylko jak taki efekt glow, także jestem zadowolona. No i wieczorem zrobimy takie konkretne podsumowanie po wielu, wielu godzinach, po naprawdę aktywnym dniu. To by było na tyle na tą chwilę i widzimy się później.
You, you got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You, I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go.
Hej, pokazuję Wam się już ostatni raz, więc czas na podsumowanie. Jest prawie dwudziesta druga, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt cztery, więc e, minęło prawie trzynaście godzin, no coś takiego około trzynastu godzin, więc naprawdę to jest bardzo długo moim zdaniem jak na podkład. Mi praktycznie żaden podkład aż tyle nie wytrzymuje w żaden idealny sposób. I tutaj też powiem Wam, że no idealnie nie jest, ale nie jest źle jak na tyle godzin, zwłaszcza że po ośmiu godzinach e, naprawdę wygląda ten podkład super. A więc tak wygląda moja twarz na zbliżeniu. E, Jak widzicie, czoło wygląda no najlepiej moim zdaniem, bo to, to nie jest taka moja problematyczna strefa. Nadal jest taki mocny, yy, mocny blask. Właśnie, troszeczkę jest mocniejszy niż bym chciała już teraz, dlatego że no mówiłam Wam, że czasami trochę mi się tutaj przetłuszcza ta skóra. Yy, Nie jest to nic takiego bardzo mocno, niesamowicie rzucającego się w oczy. Yy, Natomiast no, jest trochę bardziej, po prostu trochę bardziej się to czoło świeci niż wcześniej. Trochę się już przetłuściło. Najgorzej jest na nosie, ale to tak jak mówiłam, zawsze u mnie tutaj jest najgorzej. Ten podkład trochę tam nadal jest, ale gdzieniegdzie się pościerał, powchodził jeszcze trochę bardziej w pory i tutaj wokół nosa, czyli to, to miejsce, które jest moim takim najgorszym <laughs> miejscem, jeśli chodzi o trzymanie podkładu, o jego wytrzymałość. Natomiast nadal on tam jest. Nie wygląda już super po trzynastu godzinach, ale on nadal tam jest. Na brodzie odrobinę, tylko tutaj z samego czubka brody się starł, ale chodziłam w szaliku, bo już było chłodno wieczorem naprawdę, więc no nie jest źle. I na policzkach powiem Wam, że wygląda bardzo dobrze, tak do tego miejsca, ponieważ tutaj w zmarszczki jeszcze trochę głębiej mi powchodził. Tak jak mówię, ja nie poprawiałam ani razu tego podkładu w ciągu dnia, także i tak to jest naprawdę bardzo dobrze, bo czasami jak widzę, że coś tam się dzieje, coś się przemieszcza, delikatnie wchodzi mi tutaj w zmarszczki mimiczne, albo nos się przetłuszcza, to sięgam sobie po bibułkę matującą, także zobaczymy może jak przyłożę tą bibułkę tutaj i wtedy poprawiam w ciągu dnia ten podkład i on jest, no wiadomo, dłużej wygląda dobrze, także trochę sobie zbiorę. Faktycznie spójrzcie, trochę tego tłuszczu jest tutaj, zwłaszcza na nosie i od razu koło nosa po dwóch stronach. No i teraz wygląda to wszystko na bardziej e, matowe, nie ma takiego mocnego już, wiecie, błysku, e, więc myślę, że jakbym teraz sobie przypudrowała albo dołożyła trochę korektora, to by było dobrze i jeszcze bym się tam, wiecie, jakoś przemknęła przez e, jakieś dwie pewnie godziny. Natomiast jak na podkład nałożony na skórę bez żadnej bazy, e, bez żadnego fiksera, jest naprawdę bardzo dobrze. Także myślę, że podkład Lasting Radiance będzie idealny jeszcze bardziej dla osób, które mają suchą skórę.
I moja jest taka, no, mieszana, tutaj w strefie T mam zawsze trochę przetłuszczanie, a na reszcie twarzy jest raczej normalna moja cera. Natomiast dla osób, które mają suchą skórę, myślę, że jak najbardziej się nada, dlatego że on nada takiego e, subtelnego, e, naturalnego blasku i ta skóra będzie wyglądała na zdrowszą, nie będzie taka e, przesuszona i e, matowa. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Powiem Wam, że jak tak patrzę z daleka w lusterko, to naprawdę ta skóra wygląda ładnie, zwłaszcza że jestem już mocno zmęczona, a ona wygląda na taką świeżą, także to mi się bardzo podoba. E, dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Dajcie koniecznie kciuk do góry, jeśli Wam się podobał. E, napiszcie, czy e, przetestujecie ten podkład. Myślę, że jest to fajna e, alternatywa na wiosnę, bo mam wrażenie, że zimą większość z nas nosi takie trochę cięższe podkłady, bardziej matujące, mocno kryjące, a ten jest e, fajną wersją, taką lżejszą na e, właśnie wiosnę czy lato. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!